Wymieniliśmy książeczki na plastikowe dowody osobiste. Teraz przyszedł czas na legitymację. W dwóch olsztyńskich szkołach papierowe dokumenty zastąpią legitymacje elektroniczne. Pilotażowy program jest realizowany w Szkole Podstawowej nr 2 oraz Zespole Szkół Gastronomiczno-Spożywczych.
Aby legitymacje mogły funkcjonować w całym mieście, ktoś musiał to przetestować, kwestię właśnie zbierania informacji, danych, które znajdują się na tych legitymacjach, zdjęć, no i samego druku legitymacji. Także jest to dla nas duże wyróżnienie, że zawierzono, że w gastronomiku zrobimy to dobrze.
E-legitymacja zawiera podobne dane co dowód osobisty. Dodatkowo pojawiają się na niej informacje dotyczące miejsca zamieszkania ucznia, nazwy szkoły, do której uczęszcza, oraz imię i nazwisko dyrektora placówki. Ponadto tradycyjne pieczątki zastąpią hologramy określające datę ważności legitymacji. Nowe rozwiązanie wiąże się z większą wygodą zarówno dla pracowników szkoły, jak i uczniów.
Nie będzie tylu duplikatów wydawanych, bo wiadomo, jeżeli to jest druczek papierowy, uczniowie bardzo często zapominają, że mają te legitymacje w spodniach, które trafiają do pralki, czyli są wyprane, są gdzieś tam noszone, nie są zabezpieczone, a więc się zużywają.
Nowe legitymacje w gastronomiku pojawią się już niebawem. Tymczasem elektroniczne dokumenty w szkole podstawowej nr 2 zostały już wprowadzone. Na tę chwilę e-legitymacja spełnia swoją tradycyjną rolę, jednak w przyszłości będzie ona miała o wiele szersze zastosowanie.
E-legitymacja będzie służyła uczniowi podczas wypożyczania książek w bibliotece szkolnej, podczas korzystania ze stołówki szkolnej, jak również podczas przejazdów naszą lokalną tutaj komunikacją w ramach Olsztyńskiej Karty.
W SP2 wydano 1056 legitymacji, natomiast w gastronomiku będzie ich około 450. W obu przypadkach z nowych dokumentów nie skorzystają uczniowie ostatnich klas.